Kilka lat przed pierwszym rozbiorem Rzeczypospolitej odbyła się kolejna, jak się później okazało, ostatnia wolna elekcja. Królem został popierany przez Rosję Stanisław August Poniatowski. Był on człowiekiem wszechstronnie wykształconym, miłośnikiem sztuki i literatury, opiekunem artystów. Wychowany w duchu oświecenia wierzył w możliwość przebudowania Rzeczypospolitej tak, aby mogła znowu być silnym państwem. Król organizował tzw. obiadyczwartkowe, spotkania, podczas których zaproszeni pisarze i politycy dyskutowali o najnowszych wydarzeniach z życia kulturalnego i politycznego i o projektach naprawy państwa polskiego. Obiady czwartkowe odbywały się na Zamku Królewskim w Warszawie, a potem w pałacu na Wodzie w Łazienkach. Zwróć uwagę, że uczestnicy siedzą przy okrągłym stole, gdzie nie ma miejsc ważniejszych i mniej ważnych. Wyjaśnij, dlaczego król tego pragnął. Król zdawał sobie sprawę, że tylko wykształcone społeczeństwo jest w stanie udźwignąć trud naprawy państwa. Dlatego pierwsze lata jego panowania to okres wzmożonej działalności w dziedzinie oświaty. Stanisław August założył szkołę rycerską, która miała kształcić nowoczesną kadrę oficerską zdolną do zreformowania armii i gotową do poświęceń dla ojczyzny. W 1773 roku król doprowadził do powołania Komisji Edukacji Narodowej, pierwszego w świecie Ministerstwa Oświaty. Zadaniem KEN była organizacja nowego systemu oświaty oraz wykształcenie młodego pokolenia Polaków w duchu patriotycznym i obywatelskim. Reforma szkolnictwa miała być ważnym elementem reformy całego państwa. W tworzonych szkołach wprowadzono, zgodnie z duchem oświecenia, nauczanie przedmiotów przyrodniczych, matematyki, historii ojczystej. Nauczyciele wykorzystywali pomoce naukowe. W szkołach KEN wykładano też przedmioty praktyczne, przygotowujące do wykonywania zawodu. Budynek Szkoły Rycerskiej w Warszawie namalowany przez Zygmunta Vogla. Obecnie w tym budynku mieści się siedziba władz Uniwersytetu Warszawskiego. Nauczanie obejmowało m.in. wiedzę z zakresu wojskowości. W szkole zwracano uwagę, by absolwenci wysoko cenili dobro wspólne, jakim są państwo i naród. Wyszukaj informacje o wybitnych wychowankach Szkoły Rycerskiej. Zreformowane szkolnictwo wykształciło nowe pokolenie obywateli. Aby upowszechniać ideę naprawy państwa, należało wpływać także na ludzi dorosłych. Na tym polu do działania przystąpili poeci, publicyści i aktorzy. Na łamach czasopism i w utworach literatury pięknej krytykowano nieuctwo, pijaństwo, brak tolerancji i inne przywary szlachty. Wielkie zasługi w tej dziedzinie miał król. To z jego inicjatywy powstał Monitor, czasopismo, które wskazywało drogę naprawy Rzeczypospolitej.
Pod patronatem króla powstał także Teatr Narodowy, gdzie grano sztuki polskich twórców. Najchętniej były wystawiane komedie, w których w humorystyczny sposób krytykowano przywiązanie polskiej szlachty do tradycyjnych strojów, obyczajów, złotej wolności i jej niechęć do zmian. W 1764 roku królem Polski został Stanisław August Poniatowski, wychowany w duchu oświecenia. Król naprawę państwa rozpoczął od reformy oświaty. Obiady czwartkowe to spotkania polityków, uczonych i literatów organizowane przez Stanisława Augusta.